Z firmą T J W współpracujemy od ośmiu lat, od początku jak wyszły granulaty, można powiedzieć. No i sukcesywnie co jakiś czas dochodziły produkty, my to testowaliśmy u siebie, jeszcze bez nazwy te produkty były. Także no, uważamy, że produkty są ok. Co wylataliśmy na tych produktach? No, generalnie no, ja lotuję jakby z synem, Eryk Tomasz Piejko, z nakład- naciskiem na Eryk, nie? Że to <laughs> dzieciak i, i w tym roku W tym roku właśnie wylataliśmy młodzieżowego, wylatał syn młodzieżowego mistrza świata, drużynowo, indywidualnie. szesnaście nagród w oddziale zebrał. To tam są wicemistrzostwa i tego typu rzeczy. Młodymi leciał cały sezon sam. Nic jakby do tego ręki nie przyłożyłem. Także nawet jak mu pierwszy lot nie wyszedł, to i tak skończył na, jako wicemistrz oddziału. A w oddziale mamy dobrych hodowców, mistrzowie Polski, wicemistrzowie Polski. Co jeszcze mogę powiedzieć? Lecieliśmy taki lot sponsorowany pięćset trzydzieści kilometrów Hanower, to mamy pierwszego asa też. W przyszłym tygodniu będzie jakby nagradzany, gratulacja.
My jako firma też mamy też bardzo duży jakby taki zysk, niekoniecznie jeżeli chodzi o pieniądze, że mamy po prostu taki dobry feedback, dob-, dob-, dobrą od razu jakby relację ze sobą, że, że wiemy, jak jakiś produkt działa, wiemy, jakie oni mają problemy, bo czasami jest proste pytanie, jak to podać, nie? I ja na przykład też z punktu widzenia producenta inaczej widzę pewne rzeczy, a jak mam no, im większy kontakt z fajnymi hodowcami, to oni też mówią, nie wiem, nawet napisz na etykiecie zupełnie to w inny sposób, bo ktoś nie będzie umiał tego stosować. Yy, dlatego ta współpraca pewnie jest taka fajna, no bo mówię, no znamy się dziesięć lat i otwarcie sobie mówimy, co jest dobre, a co jest czasami też złe tak naprawdę, bo nie zawsze wszystkie rzeczy są idealne, nie? No i trzeba to potem w jakiś sposób yy, też dostroić. No, no, produkty też mamy u kogo przetestować, bo praktycznie każdy produkt, który wprowadzamy na rynek, to no, nie wprowadzamy go na zasadzie takiej, że dzisiaj jest pomysł, nie wiem, za miesiąc już te butelki są rozlane, oklejone, tylko przeważnie te produkty, ten taki pierwszy cykl mają też taki przynajmniej rok takich prototypowych mieszanek, które są rozsyłane między innymi jak do Tomka czy do innych hodowców, do których to, to wysyłamy i oni sobie to sprawdzają, konsultują z nami, my sobie to sami też mieszamy z karmą, sprawdzamy, czy to się trzyma, w jaki sposób to się zachowuje w, nie wiem, w, w domowej temperaturze, w jaki sposób zachowuje się na przykład na zewnątrz. No, jest dużo takich tematów, które sobie razem po prostu z hodowcami po prostu konsultujemy i razem robimy. No i na, na samym końcu jest jakaś tam finalna produkcja i już potem wprowadzanie produktu na rynek. No w tym roku nie mamy żadnych nowych produktów, bo troszkę nie było jakby na to czasu. W przyszłym roku będziemy troszkę, troszkę zmieniać tą ofertę, bo mamy parę przemyśleń.
Co, no i też się cieszymy, że mamy hodowców z dobrymi wynikami po prostu, nie? I te wyniki rosną. Rosną razem z nami tak naprawdę, no, a my rośniemy razem z hodowcami.
No.
To jest super, nie?
Fajne jest to, że nie mamy problemu jakby z dostępem do tego, bo na każdy telefon, co sobie Eryk jakby, nie wiem, wymyśli jakiś tam plan, bo, bo nie ukrywam, że on ma, lotuje z samicami indywidualnie, ja lotuję z samcami. Tak mamy podzieloną hodowlę, że młody leci z samicami i młodymi, ja mam samce, przepraszam, samice młoda, ja mam samce i rozpłód, nie? I mamy różne plany, nie? Więc jeżeli on sobie jakiś plan ułoży, to nie ma problemu, on to po prostu wysyła, Kuba to jakby realizuje i on to, on ma do tego dostęp, nie? No prawda jest taka, że <laughs> on ma kieszonkowego dwieście złotych, więc go nie było stać na to wszystko, więc Kuba nam jakby pomaga <laughs> w, w, w dużym jakby stopniu, no, że, że, że młod, no, młody hodowca, a, a, a może liczyć na to, na ciągłość hodowli, nie?
No, no, no dzisiaj dwieście złotych to są trzy produkty, e, ale to też jest ważne, żeby to, to kieszonkowe było i kontrola nad nowymi finansami. No, oczywiście, że tak, no, no, no my jak najbardziej sponsorujemy takie osoby jak Eryk, no bo no, no, no wiemy, że ten sport no, no wymaga dużo poświęceń, dużo pieniędzy, e, dużo czasu przede wszystkim, czas, no czasu się nie da zasponsorować, czas to już Tomek tutaj sponsoruje swój e, i dokłada.
I... Mhm.
No, no, no mamy też ten duży plus, że też możemy coś skonsultować weterynaryjnie, bo no, żona prowadzi gabinet, razem z żoną prowadzę gabinet weterynaryjny, który też, też dosyć mocno się zajmuje gołębiami, badaniami gołębi, prowadzeniem hodowli, więc no tutaj no dzięki temu też, też te produkty troszkę w inny sposób funkcjonują i też, też mamy trochę innych hodowców, którzy razem z nami współpracują i możemy ich w jakiś fajny sposób prowadzić i też, też obserwować, no jak to działa. No, jeżeli mamy weterynarza, jeżeli mamy dobrego hodowcę i dobre suplementy, jeszcze jakąś fajną karmę do tego, no tak naprawdę no tylko trochę czasu i ten sukces u, u takich osób przyjdzie tak naprawdę.
Przyjdzie, prędzej czy później przyjdzie, nie?
No musi przyjść, jeżeli ktoś będzie skrupulatny, dobrze działał, będzie, będzie konsultowali między sobą to wszystko, to ja, ja nie widzę po prostu opcji, żeby to nie zadziałało.